Sierpień 1944 roku. Nad polami Normandii unosi się zapach spalenizny i stali. Przez lornetki niemieckich obserwatorów widać kolumnę czołgów sunącą przez wzgórza. To Shermany, amerykańskie maszyny o cienkim pancerzu, które niemieccy czołgiści nazywają pudełkami z benzyną. Jeden pocisk i płoną jak pochodnie. Oficer w czarnym mundurze Waffen SS uśmiecha się. To znowu ci Polacy, mówi do swojego adiutanta. Wojsko bez państwa, armia rozbitków. Damy im lekcję, tak jak w 39. Nie wie jeszcze, że za 17 dni ten sam oficer będzie uciekał przez te same wzgórza. Nie wie, że jego dywizja pancerna zostanie zmiażdżona. I nie wie, że nazwisko polskiego generała, którego teraz lekceważy, przejdzie do historii jako symbol największej klęski Wehrmachtu na froncie zachodnim. Wyobraź sobie, że jesteś żołnierzem, który przeżył upadek swojego kraju. Widziałeś, jak twoi towarzysze ginęli we wrześniu 39, a ty musiałeś uciekać. Najpierw przez Węgry, potem do Francji. Tam znowu przegrałeś. Ewakuacja z Dunkierki. Potem Wielka Brytania. Wyspa, na której jesteś tolerowany, ale nieszanowany. Brytyjscy oficerowie patrzą na ciebie z góry. Słyszysz ich komentarze. Dzielni, ale chaotyczni, emocjonalni, niezdyscyplinowani, nie nadają się do prawdziwej wojny. I wtedy dostajesz szansę. Jedną szansę, by udowodnić, że się mylili. Wszyscy. Ale cofnijmy się na chwilę. Do roku 1942. Do Szkocji, gdzie w barakach powstaje jednostka, która zmieni bieg historii. Pierwsza Dywizja Pancerna. Na jej czele staje człowiek, którego większość świata jeszcze nie zna. Stanisław Maczek. Urodzony 31 marca 1892 roku w Szczeszcu pod Lwowem. Studiował filozofię i filologię polską, ale życie skierowało go na wojnę. Walczył przeciwko bolszewikom w roku 20. Dowodził we wrześniu 39 10. Brygadą Kawalerii Zmotoryzowanej. I tu jest coś, czego Niemcy nie zrozumieli. Maczek był jednym z niewielu polskich dowódców, którzy nie zostali rozbici we wrześniu. Jego jednostka wycofała się w porządku. Walczyła do końca, a potem przedostała się do Węgier. To nie był przypadek. Maczek rozumiał wojnę pancerną lepiej niż większość ówczesnych generałów. Przewidział, jak będzie wyglądać przyszłość wojny i miał obsesję na punkcie jednej rzeczy – dyscypliny i wyszkolenia. Kiedy objął dowództwo pierwszej dywizji pancernej w Szkocji, zastał grupę rozgoryczonych, często zrozpaczonych żołnierzy. Ludzi, którzy przeszli przez piekło, którzy stracili wszystko. Kraj, rodziny, przyszłość, ale Maczek wiedział, jak zamienić złość w siłę. Przez 2 lata szkolił ich bezlitośnie.
Manewry w nocy, marsze po 20 godzin, ćwiczenia taktyczne, które przyprawiały o zawrót głowy nawet doświadczonych brytyjskich instruktorów. Niektórzy mówili, że przesadza, że traktuje ludzi jak maszyny, ale Maczek wiedział jedno. Kiedy przyjdzie czas prawdy, tylko najlepsi przeżyją. I jeszcze coś. Maczek wbijał swoim ludziom do głowy jedną prostą zasadę. Walczymy za Polskę, ale walczymy też za coś większego, za dowód, że Polacy nie są drugorzędni, że możemy być równi najlepszym, że zasługujemy na szacunek. Brytyjczycy patrzyli na to wszystko z rezerwą. Generał Maczek był kompetentny, to przyznawali, ale jego ludzie? To była mieszanka żołnierzy zawodowych, studentów, chłopów, miejskich robotników. Armia zszywana z kawałków. Jak mieli konkurować z elitarnymi dywizjami pancernymi Wehrmachtu? Niemcy też nie traktowali Polaków poważnie. W niemieckich raportach z roku 43 i 44 pojawiają się pogardliwe opisy. Polskie jednostki w składzie brytyjskich sił są nazywane pomocniczymi, drugorzędnymi, w najlepszym razie przydatnymi do zadań pomocniczych. Szczególnie drwili z polskich czołgów, Shermany M4 i lekkie Stuarty M3. Porównane z niemieckimi Panterami i Tygrysami wyglądały jak zabawki. Pancerz Sherman miał grubość 51 mm z przodu, Panther 80, Tiger 120. Armata Shermana 75 mm, Panther 88 mm, Tiger 88 mm z dłuższą lufą. Niemieccy czołgiści mieli żart. Jeden Tiger jest wart 5 Shermanów. Problem w tym, że Amerykanie zawsze mają 6. A co z Polakami? Oni mają może 3. I są zbyt dumni, żeby się wycofać. Stąd określenie. Wojsko na szkło. Cienkie, kruche, łatwe do rozbicia. Pudełka z benzyną, które wybuchają od pierwszego trafienia. Ale lato 1944 roku miało wszystko zmienić. 6 czerwca. Dzień D. Lądowanie w Normandii. Alianci wlewają tysiące żołnierzy na plażę. Front się otwiera. Niemcy bronią się zaciekle. Każdy metr to setki ofiar. Postęp jest powolny. Bardzo powolny. Po tygodniach walki alianci tkwią zaledwie kilkadziesiąt kilometrów od brzegu. Sierpień 1944. Wreszcie przełom. Amerykanie przełamują front pod Avranches. Niemcy próbują kontratakować pod Mortain, ale ponoszą klęskę. Teraz siódma armia niemiecka jest w potrzasku. Z jednej strony Amerykanie nacierają od zachodu. Z drugiej Brytyjczycy i Kanadyjczycy od północy. Jest tylko jedna droga ucieczki na wschód. Przez miasteczko Falaise. Przez wąską szosę między wzgórzami. Dowództwo alianckie widzi szansę. Jeśli zamkniemy tę drogę, siódma armia jest skończona.
40 dywizji, prawie 100 tysięcy ludzi, setki czołgów. To może być największa klęska Wehrmachtu od Stalingradu, ale jest problem. Ktoś musi zamknąć tę drogę i utrzymać ją zamkniętą. Przeciwko zdesperowanym Niemcom, którzy będą walczyć jak dzikie zwierzęta w klatce. Plan jest prosty. Kanadyjczycy uderzą z północy, Amerykanie od południa i zachodu, Brytyjczycy od wschodu. A Polacy? Polacy dostaną najtrudniejsze zadanie. Macie zająć wzgórza pod Mont Ormel. To kluczowy punkt. Stamtąd kontrolujecie główną drogę odwrotu. Niemcy będą musieli przejść pod wami. Albo przez was. Oficerowie brytyjscy są sceptyczni. To samobójstwo, mówią. Niemcy rzucą wszystko, co mają. Dywizje SS, 50-tonnowe tygrysy, skoncentrowany ogień artyleryjski. Polacy zostaną zmiażdżeni w ciągu godzin. Maczek słucha tego w milczeniu. Potem mówi coś, co przechodzi do historii. Nie martw się o moich ludzi. Oni przeszli przez piekło. Znają smak klęski. Teraz chcą zemsty. I dostanę im tę zemstę. Albo zginiemy wszyscy. 8 sierpnia 1944 roku o świcie pierwsza dywizja pancerna rozpoczyna marsz. 4000 ludzi, 130 Shermanów, 50 lekkich Stuartów, tysiące pojazdów wsparcia. Marsz przez zniszczoną Normandyję to osobne piekło. Drogi są zablokowane szczątkami niemieckiego sprzętu, trupy leżą w rowach. Zapach rozkładu miesza się z dymem, ludzie nie mówią, tylko jadą, jeden za drugim, w idealnej formacji. Brytyjscy obserwatorzy są zaskoczeni. Polacy poruszają się jak zgrany mechanizm, żadnego chaosu, żadnej paniki. To nie jest banda rozbitków, to armia. 13 sierpnia Polacy osiągają rejon Chambois, przed nimi wzgórza, Mont Ormel. Wysokość 262 metry nad poziomem morza. Nie brzmi imponująco, ale w płaskiej Normandii to forteca. Kto kontroluje te wzgórza, kontroluje dolinę. Ale jest haczyk. Niemcy już tam są. Nie w dużych ilościach, ale są. I wiedzą, że Polacy nadchodzą. 14 sierpnia rozpoczyna się bitwa. Polskie czołgi wspinają się na zbocza. Niemieckie działa przeciwpancerne otwierają ogień. Pierwsze Shermany płoną, drugi Sherman, trzeci. Załogi wyskakują w płomieniach. Niektórzy nie zdążą, ale Polacy nie zatrzymują się. Objeżdżają niemieckie pozycje, uderzają z flanki. Niemiecka obrona pęka. Do wieczora Mont Ormel jest w polskich rękach. Teraz zaczyna się prawdziwe piekło. 15 sierpnia niemieccy generałowie zdają sobie sprawę z sytuacji. Siódma armia jest otoczona z trzech stron. Jedyna droga ucieczki prowadzi przez dolinę pod Mont Ormel, przez polskie pozycje. Rozkaz jest prosty. Przebić się za wszelką cenę. Niemcy zbierają wszystko, co mają. Resztki dywizji pancernych, pułki SS, piechotę, artylerię. Nawet rozproszonych żołnierzy łapią i wcielają do grup szturmowych.
16 sierpnia o świcie zaczyna się pierwszy atak. 12 panterów wspinających się na wzgórze. Za nimi piechota. Setki ludzi w szarych mundurach. Polacy czekają. Maczek kazał nie strzelać, dopóki nieprzyjaciel nie będzie na odległość 500 metrów. Trzeba oszczędzać amunicję. 400 metrów, 300, 200. Teraz. Polskie działa otwierają ogień. Pierwszy Panther dostaje w gąsienicę, drugi w bok wieży, trzeci się zatrzymuje. Załoga próbuje uciekać. Polskie karabiny maszynowe koszą piechotę. Niemcy wycofują się. Zostawiają 8 zniszczonych czołgów, dziesiątki trupów, ale to był tylko rozpoznanie. Druga fala przychodzi po południu. Tym razem więcej. 20 czołgów, 1000 żołnierzy piechoty. Wsparcie artylerii, niebo nad Polakami zamienia się w piekło. Pociski eksplodują wszędzie, ziemia się trzęsie. Jeden Sherman dostaje bezpośrednie trafienie, eksploduje, ale Polacy trzymają pozycję, odpowiadają ogniem, ich działa szczekają bez przerwy. Kolejne niemieckie czołgi płoną na zboczach. Do wieczora Niemcy wycofują się znowu. Straty. 15 czołgów, ponad 300 ludzi. Polacy. 4 czołgi, 80 zabitych i rannych. Ale to dopiero początek. 17 sierpnia niemieckie ataki stają się zmasowane. To już nie są pojedyncze szarże. To fale. Jedna za drugą. Bez przerwy. Niemcy wiedzą, że nie mają wyboru. Albo przebiją się, albo zginą. Od świtu do zmierzchu wzgórza Mont Ormel są pod ciągłym ostrzałem. Polacy nie mają wytchnienia. Śpią w czołgach po 15 minut, jedzą na biegu. Amunicja się kończy. Sanitariusze ledwo nadążają z ranymi. Brytyjscy oficerowie obserwują z oddali przez lornetki. Nie wierzą własnym oczom. Polacy wciąż tam są, wciąż walczą. Niemcy rzucili na nich prawdopodobnie dwie dywizje pancerne i Polacy ich zatrzymują. Jeden brytyjski pułkownik zapisze później w swoim dzienniku. Nie rozumiem, jak to możliwe. Każdy inny by się załamał, ale ci ludzie walczą, jakby mieli w żyłach ogień zamiast krwi. 18 sierpnia sytuacja się pogarsza. Polacy są teraz odcięci z trzech stron. Niemcy nie tylko próbują się przebić przez ich pozycje. Próbują też je otoczyć. Zniszczyć. Kolumny niemieckich czołgów atakują z doliny. Z północy. Ze wschodu. Równocześnie. Polskie czołgi kręcą się jak w tańcu. Strzelają, zmieniają pozycję, strzelają znowu. Załogi pracują w szalonym tempie. Ładować. Celować, strzelać i znowu.
Jeden polski Sherman zniszczy tego dnia 5 Pantherów. Jego dowódca, porucznik o nazwisku Kowalski, prowadzi swój czołg jak kierowca rajdowy. Wyjeżdża zza wzgórza, strzela, cofa się. Niemcy próbują go dorwać, ale on znika, zanim zdążą wycelować. Piąty Panther płonie. Niemieccy czołgiści nazywają go później diabłem na gąsienicach. Ale nie wszyscy mają tyle szczęścia. Kolejne polskie czołgi płoną. Straty rosną. Z centrum dowodzenia przychodzi wiadomość. Amunicja zostanie na kilka godzin, może mniej. Maczek odpowiada krótko. Trzymać się. Pomoc nadchodzi. Ale pomoc nie nadchodzi. Drogi są zablokowane. Niemieckie oddziały uciekające z kotła mieszają się z oddziałami próbującymi odbić Mont Ormel. Chaos jest totalny. Polacy są sami. 19 sierpnia w polskich pozycjach zostaje 50 czołgów. Z oryginalnych 180. Połowa działa przeciwpancernych jest zniszczona. Amunicja to pojedyncze serie na czołg. Benzyna też się kończy. I wtedy przychodzi największy atak. Niemcy zbierają ostatnie rezerwy. To jest ich ostatnia szansa. Albo przebiją polskie linie, albo zginą w kotle. 30 czołgów, może więcej. Trudno policzyć w tym chaosie. 2000 żołnierzy piechoty. Artyleryjskie wsparcie wyłącznie na polskie pozycje. Polacy widzą, jak na horyzoncie pojawia się czarna fala. Ziemia drży pod gąsienicami dziesiątek czołgów. To wygląda jak koniec. Maczek jeździ między pozycjami, mówi do swoich ludzi. Każde słowo to rozkaz i modlitwa jednocześnie. Trzymać się. Za każdą cenę. Polska patrzy, świat patrzy. Pokażemy im, kim jesteśmy. Niemcy są na odległość kilometra. 800 metrów, 600. Polskie działa otwierają ogień, wszystkie naraz. To jest ostatnia walka. Ostatnie naboje. Ostatnia szansa. Niemieckie czołgi płoną jeden po drugim, ale wciąż napierają. Piechota rzuca się do przodu. Polskie karabiny maszynowe pracują bez przerwy. Lufy się rozgrzewają do czerwoności. 400 metrów, 300. Jeden polski Sherman nie ma już amunicji. Jego dowódca wjeżdża prosto w niemiecką Panterę. Próbuje ją staranować. Obydwa czołgi się zatrzymują, załogi wyskakują, walka na pistolety i noże. 200 metrów, 100. A potem staje się coś, czego nikt się nie spodziewał. Niemcy się zatrzymują, nie z wyboru. Po prostu nie mogą już iść dalej. Zbocza są pokryte szczątkami ich sprzętu. Droga jest zablokowana. Za dużo zniszczonych czołgów, za dużo martwych. I wycofują się. Po raz ostatni. 20 sierpnia o świcie Polacy wciąż trzymają Mont Ormel. Ledwo. Zostało im 20 sprawnych czołgów. Amunicja na jedną serię na broń. Benzyna w kilku cysternach. Ale trzymają. I wtedy nadchodzi pomoc. Kanadyjskie czołgi przebijają się przez niemieckie linie. Amerykańska piechota wchodzi do doliny.
Kocioł jest zamknięty. Niemiecka Siódma Armia przestaje istnieć. Z 40 dywizji zostają szczątki. 10 tysięcy jeńców, 50 tysięcy zabitych i rannych, 400 czołgów zniszczonych lub porzuconych, tysiące pojazdów. Dolina pod Mont Ormel zmienia się w cmentarzysko. Setki spalonych czołgów, tysiące ciał. Alianci będą mieli tygodnie, żeby to wszystko pochować. Niemcy nazwą to miejsce kocioł Falaise, a wzgórza Mont Ormel dostaną drugie imię – Maczuga. Od nazwiska generała, który zamienił to miejsce w grób niemieckich nadziei. Raport niemiecki z 21 sierpnia jest brutalny w swojej szczerości. Polskie siły pancerne zademonstrowały wyjątkową odporność i umiejętności taktyczne. Nie można ich lekceważyć. Ich straty były wysokie, ale nasze były katastroficzne. Raport brytyjski jest równie wymowny. Pierwsza Dywizja Pancerna generała Maczka przeprowadziła jedną z najbardziej imponujących operacji obronnych tej wojny. Wytrzymali przez 5 dni przeciwko przeważającym siłom. Bez nich kocioł nie zostałby zamknięty. A co z polskimi żołnierzami? Siedzą na swoich zniszczonych czołgach i milczą. Są zbyt zmęczeni na świętowanie. Za bardzo wypaleni emocjonalnie. Jeden z nich zapisze później w swoim pamiętniku. Nie czułem radości, tylko pustkę. Tyle razy myślałem, że to koniec, a potem kolejny atak. I kolejny. I przeżyliśmy. Dlaczego my? Dlaczego nie ci, którzy leżą teraz na zboczach? Bitwa o Falaise to był przełom. Niemiecka armia na zachodzie nigdy się z tego nie podniosła. Droga na Paryż stanęła otworem. Alianci będą w Brukseli za miesiąc. Nad Renem za 3. Berlin padnie za 8. Ale dla Polaków to było coś więcej. To było udowodnienie. Światu, sobie, że nie są drugorzędni, że nie są tylko dodatkiem do brytyjskiej armii, że zasługują na szacunek. Przez kilka tygodni tego lata 1944 roku polska flaga powiewała na Mont Ormel. Brytyjczycy, Amerykanie, Kanadyjczycy przechodzili obok i salutowali. Nawet ci najbardziej sceptyczni oficerowie zmienili zdanie. Niemcy przestali się śmiać. Polskie wojsko na szkło okazało się stalowe. Maczek stał się legendą. Jego dywizja przeszła przez Francję, Belgię, Holandię. Zawsze na czołowej linii, zawsze tam, gdzie było najtrudniej. Do końca wojny zniszczy ponad 500 niemieckich czołgów, wyzwoli setki miast i wiosek. Ale historia lubi ironię. I czasem jest okrutna. Kiedy wojna się kończy, świat się zmienia. Polska wpada w sowiecką strefę wpływów, Jałta, porozumienia, polityka. Żołnierze Maczka nie mogą wrócić do domu.
Ich kraj już nie jest ich krajem, jest sowiecką marionetkę. Wielka Brytania, za którą walczyli, odmawia im obywatelstwa. Generał Maczek, bohater Falaise, człowiek, którego dywizja pomogła wyzwolić Europę, dostaje odmowę. Nie jesteście obywatelami brytyjskimi. Wasze jednostki były polskie, nie brytyjskie. Nie przysługuje wam emerytura wojskowa. Stanisław Maczek, generał broni, kawaler najwyższych odznaczeń wojskowych, znajduje pracę jako barman w szkockim hotelu w Edynburgu. Przez 25 lat rozlewa piwo i whisky turystom, którzy nie wiedzą, kto stoi za barem. Niektórzy jego byli żołnierze jadą do Szkocji, żeby go odwiedzić. Siedzą przy barze. Piją w milczeniu, płaczą. Ich generał, ich bohater, ich ojciec kończy jako barman. Maczek nie narzeka. Nigdy. Kiedy ktoś go pyta o Falaise, odpowiada krótko. Wykonywaliśmy swój obowiązek. Nic więcej, ale w jego oczach widać coś więcej. Ból, rozczarowanie, poczucie niesprawiedliwości. Dopiero w roku 1989, kiedy komunizm upada w Polsce, wolna Polska przypomina sobie o swoim bohaterze. Prezydent odwiedza go w Edynburgu. Składa hołd, przeprasza. Maczek ma wtedy 97 lat. Prawie ślepy. Ledwo chodzi. Ale kiedy słyszy polski hymn, prostuje się. Salutuje, płacze, umrze rok później. W grudniu 1990 roku. Daleko od Polski, którą kochał. Daleko od wzgórz Normandii, gdzie został legendą. Dziś w Bredzie w Holandii stoi pomnik, czołg Sherman, polski orzeł. Napis: Pierwsza Dywizja Pancerna generała Stanisława Maczka. Wyzwoliciele, Holendrzy pamiętają, każdego roku w rocznicę wyzwolenia przynoszą kwiaty. Opowiadają swoim dzieciom o Polakach, którzy przyszli z daleka, żeby ich uwolnić. We Francji, w Chambois, stoi muzeum poświęcone bitwie o Falaise. Na ścianie wiszą zdjęcia. Młodzi Polacy w za dużych mundurach, uśmiechnięci, choć w oczach mają wojnę. Pod każdym zdjęciem data urodzenia, data śmierci. Większość nie dożyła 25 lat. I jest tam mapa. Wzgórza Mont Ormel. Czerwone strzałki pokazujące niemieckie ataki. Niebieskie polskie pozycje, liczby. 48 niemieckich ataków w 5 dni. 48, a Polacy nie cofnęli się ani o metr. Przewodnik, starszy Francuz, opowiada turystom, wskazuje na mapę. Mówi po angielsku z silnym akcentem. Tutaj Polacy zatrzymali Wehrmacht. 4000 ludzi przeciwko dwóm dywizjom. To było niemożliwe, a jednak się stało. I zawsze dodaje to samo. Wielu z was pewnie nie wie, ale ci ludzie nie mogli wrócić do domu po wojnie. Ich kraj został sprzedany w Jałcie. Zostali w Wielkiej Brytanii. Większość pracowała jako robotnicy, górnicy, kelnerzy. Ich generał jako barman. To jest wstyd dla całego wolnego świata.
Turyści milkną, patrzą na zdjęcia, na twarze młodych ludzi, którzy oddali wszystko i dostali w zamian niemal nic. To jest prawdziwa historia Maczka i jego dywizji. Nie ma w niej happy endu, nie ma sprawiedliwości, jest tylko prawda. Czasem najlepsi z nas giną albo kończą w zapomnieniu. Czasem najdzielniejsi zostają zapomniani przez tych, za których walczyli. Ale jest też coś innego. Pamięć. Holendrzy pamiętają, Francuzi pamiętają i Polacy pamiętają. Nowe pokolenia uczą się tej historii. Odkrywają bohaterów, o których nie mówiono przez dziesięciolecia. Bo historia ma to do siebie, że prawda zawsze w końcu wychodzi. Może to trwa lata, może dziesięciolecia, ale wychodzi. I dziś, 80 lat po bitwie o Falaise, świat wie. Wie, że na wzgórzach Normandii 4000 Polaków zatrzymało niemiecką armię. Wie, że ich generał zamiast pomników dostawał odmowy obywatelstwa. Wie, że walczyli za wolność, której sami nigdy w pełni nie zaznali. Śmiech zmienił się w milczenie. Arogancja w szacunek. Pogarda w podziw. Pod Falaise zapadła cisza. Bo kiedy armia bez państwa pokonuje elitę Wehrmachtu, kiedy wojsko na szkło okazuje się ze stali, nie ma już miejsca na drwiny. Zostaje tylko pamięć i pytanie, które powinno dręczyć nas wszystkich. Jak mogliśmy tak potraktować ludzi, którzy oddali za nas wszystko? Generał Maczek nie doczekał się odpowiedzi, ale jego dziedzictwo żyje. W każdym polskim czołgowym, który pamięta Mont Ormel, w każdym Holendrze, który przynosi kwiaty do Bredy, w każdym młodym Polaku, który odkrywa tę historię i czuje dumę. Bo prawdziwi bohaterowie nie potrzebują pomników za życia. Potrzebują tylko, żeby o nich pamiętano i żeby ich historia została opowiedziana. Dokładnie tak, jak było. Bez upiększeń, bez kłamstw, bez zapomnienia. To jest historia generała Stanisława Maczka. Człowieka, który udowodnił światu, że Polacy nie są wojskiem na szkło. Człowieka, który walczył za wolność innych i zapłacił za to cenę. Człowieka, który zapisał się w historii jako jeden z największych dowódców pancernych II wojny światowej, a skończył jako barman w szkockim hotelu. Pamiętajmy, bo jeśli zapomnimy, zdradzimy ich po raz drugi.